Nazywam się Sandra Rogacka, mieszkam w Krzywej Górze. Chodzę do szkoły branżowej na pierwszego stopnia, w zawodzie fryzjer. No, muzyka jest ze mną od najmłodszych lat. No, mój dziadek miał zespół, no i mnie tą muzyką zaraził. I tak zaczęłam próbować i tak do dzisiaj. Ja śpiewam głównie ballady. I takie bardziej spokojne piosenki. W takich się najbardziej czuję. Takie mi podpasowują i czuję, że pasują pod mój głos. Chciałabym na pewno w przyszłości wydać swoją piosenkę. Napisałam, ale to jednak jeszcze nie ten czas i muszę to dopracować. Jak śpiewam, to czuję radość, szczęście i taką wolność ducha, że robię to, co kocham. Na pewno jestem szalona. <laughs> Strasznie. Nie widać tego, ale mam różne pomysły, co daje mi tą swobodę. I jestem sobą. <laughs>
Był kiedyś inny świat, który znałeś ty, który znałam ja. Odmierzałam czas w rytm twoich kroków. Razem biegliśmy za ogniem, który bezlitośnie zmienić miał miasto w popiół. Był kiedyś inny świat, miłość bez tchu. Chcę ufać znów, że rozumiesz bez wielkich słów, że twoje usta dotkną jeszcze raz moich ust. Zamykam oczy, czuję, jak w twoich dłoniach tonie moja twarz. Przysięgasz miłość aż po śmierć. Słyszę wspólne bicie naszych serc i chociaż walczysz z całych sił o coś więcej niż parę chwil, po cichu ciągle wierzę, że nadejdzie taki dzień, gdy wrócisz, by stąd zabrać mnie i powiesz mi: wciąż kocham cię.